Via Frassati to podcast dla wszystkich tych, którzy szukają motywacji i inspiracji na swojej życiowej drodze do świętości.
Wyrusz z nami szlakiem Frassatiego, który prowadzi verso l'alto, czyli ku górze.
Paweł Nowik. Chciałbym powędrować dalej. Błogosławiony Pier Giorgio Frassati.
Pier Giorgio wyznawał maksymę świętego Franciszka Salezego. Święty smutny to żaden święty. Był prawdziwym apostołem radości. Wynikało to z przekonania, że katolik nie może nie być wesoły. Może cierpieć, ale nie wolno mu być smutnym. Sam wiele cierpiał, ale chował to tylko dla siebie. Nigdy nie pozwolił sobie na smutek. W latach studiów z niewielkim gronem przyjaciół założył żartobliwy klub pod nazwą Compagnia dei Tipi Loschi, Towarzystwo Ciemnych Typów. Była to grupa młodych ludzi, których naczelną ideą było tworzenie prawdziwej wspólnoty ducha, czyli rozsianych po całych Włoszech przyjaciół i znajomych, absolwentów różnych studiów, zjednoczonych modlitwą i wiarą. Jedną z sekcji tej nieformalnej grupy nosiła nazwę Terro. Pier Giorgio przyjął w niej przydomek Robespierre. Terror polegał głównie na wymyślaniu i organizowaniu różnych niewinnych kawałów i psikusów. Wspólne wyprawy górskie, z których pisano potem żartobliwe raporty, były okazją dla apostolatu wiary i modlitwy Pier Giorgia. Często zdarzało się, że ofiarował się wypastować wszystkim buty w zamian za wspólny odmawiany różaniec. Myślał o przyjaciołach, także na szlaku. Celowo udawał zmęczenie, by nie narzucać zbyt dużego tempa.
I ufamy,
Pisał do Laury Hidalgo.
że ta wiara, którą otrzymaliśmy na Chrzcie Świętym, która uczyniła z nas wspólników w pięknych wyprawach w Alpy, będzie towarzyszyć nam do ostatniego dnia naszej ziemskiej wędrówki i będzie służyć za pośrednictwem modlitwy do duchowego cementowania wszystkich ciemnych typów rozsianych po całej ziemi.
Przyjaźń istniała w życiu Pier Giorgia od początku jako element więzi naturalnej i społecznej. Kochał ludzi i naturę jak siebie samego, wspominała siostra Luciana. Opierała się ona przede wszystkim na wierze i wspólnym przywiązaniu do Kościoła katolickiego, zarówno w kontaktach rozrywkowo-towarzyskich, jak i głębszych, religijno-społecznych, także modlitwach, jako potężny środek wiary. Uobecnia i przedłuża przyjaźń poza granice miejsca i czasu.
Przyjaźnie ziemskie,
Pisze do Izydora Boniniego.
jedna po drugiej, przenoszą sercu ból z powodu rozstań. Pragnę, abyśmy zawarli układ nie znający granic ziemskich ani ograniczeń doczesności, zjednoczenie w modlitwie.
Dodać należy, że oprócz okresów postu Pier Giorgio lubił czasem w towarzystwie przyjaciół wypić nieco wina lub piwa, także zapalić czarne cygaro toskańskie. Umiał na pamięć i nieraz deklarował całe partie boskiej komedii Dantego. Uwielbiał także innych poetów, również i niemieckich, a zwłaszcza Goethego i Heinego. Zachwycał się dziełami świętego Augustyna i świętego Tomasza z Akwinu, pismami świętej Katarzyny Sienieńskiej, Papiniego i Jurgensena. W 1920 roku zapisał się do Associazione di Cultura. W kręgu ciemnych typów zrodziła się wielka, romantyczna miłość Frassatiego do Laury Hidalgo. Pier Giorgio jak najstaranniej unikał manifestacji swych uczuć. Dziewczyna nic o tym nie wiedziała. Aby zobaczyć, czy zyska aprobatę matki, Giorgio zorganizował konfrontację w postaci podwieczorku z inną jeszcze koleżanką. Efekt był katastrofalny. Pani Frassati, której nawet przez myśl nie przeszło, że Pier Giorgio może się kochać w którejś z obu panien, obie uznała za takie z akcji katolickiej, a Laurę za zbyt gadatliwą i pozbawioną wszelkiego wdzięku. Dopiero po roku Pier Giorgio odważył się na szczerą rozmowę z siostrą na ten temat. Luciana najwyraźniej nie do końca rozeznała uczuć brata, gdyż stanowczo odradziła mu rozmowę z mamą na ten temat. Trzeba pamiętać, że Pier Giorgio miał wtedy zaledwie 23 lata. Nie skończył studiów. Mimo że nigdy nie padło słowo małżeństwo, wobec negatywnej opinii matki było ono wykluczone. Oznaczałoby to dla matki cios nie do zniesienia, co na pewno bardzo źle by się odbiło na i tak trudnej sytuacji rodziny. Na to Giorgio zdecydować się nie mógł i nie chciał. Jak trudna i bolesna to była dla niego decyzja, można wnioskować z listu do przyjaciela Izydora Beniniego.
W tej miłości ja będę ofiarą. Jeśli jednak Bóg tak chce, niech się stanie Jego święta wola. Kochałem ją miłością czystą, a dziś, rezygnując z tej miłości, pragnę, by była szczęśliwa. Proszę Cię o modlitwę, by Bóg dał mi chrześcijańską siłę do pogodzenia się z tym, a ją, by obdarował wszelkim szczęściem doczesnym oraz pomocami z nieba, tak, aby mogła osiągnąć cel, dla którego zostaliśmy stworzeni. Pozostanie dla mnie na zawsze dobrą przyjaciółką, która w niebezpiecznych latach mojego życia pomoże iść prostą drogą do celu. Mój program
Pisze już po całkowitym odnalezieniu rozwiązania tego problemu.
polega na zamienieniu w świetle miłości tego szczególnego uczucia, jakie miałem dla niej, na pełną szacunku przyjaźń, pojętą po chrześcijańsku, na szacunek dla jej cnót, na naśladowanie szlachetnych przymiotów jej duszy. Pomyśli, że to szaleństwo. Wierzę, że jeśli będziecie się choć trochę modlić za mnie, będę wkrótce dzięki modlitwie mógł dojść do tego.
Ten drugi wymiar miłości pomógł Pier Giorgiowi odkryć święty Paweł Apostoł. Miłość nie szuka swego. Wszystko zniesie, we wszystkim pokłada nadzieję. Hymn z listu do Koryntian stał się odpowiedzią na wszystkie bolesne pytania. Zachwycony tym fragmentem Pisma Świętego, dokonał jego tłumaczenia z łaciny na włoski. Przesłał go z dedykacją i komentarzem Laurze. Oczywiście z programem następnej wspinaczki górskiej.